Kochani, cześć! Sylwia Polka się kłania. Słuchajcie, e, witam Was serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy o, jakby się wydawało, banalnych rzeczach, ale jak ważnych, czyli co to znaczy program lojalnościowy, co to znaczy szablon L R P, co to znaczy P V, C V, trzydzieści, trzydzieści procent pula premii. Co to znaczy? Są to tak zwane um, ty jako osoba, która jesteś przedstawicielem, używamy takich właśnie e, słów na co dzień i to jest terminologia w, w doTERRY, która jest powszechnie używana i jest to bardzo ważne, żeby wiedzieć, co to znaczy. I teraz tak, bez względu na to, czy jesteś e, klientem, czy jesteś przedstawicielem, nie, bardzo ważne jest, wręcz musisz brać udział w tak zwanym programie lojalnościowym. I co to znaczy? To znaczy, że um, ustawiając program lojalnościowy, to znaczy, że doTERRA dziękuję Ci za to, że Ty wy-, robisz zakupy w firmie, to co miesiąc zwraca Ci w postaci od pięciu do trzydziestu procent zwrot w punktach e, na wydanie, na zamianę na gratisowe olejki. Czyli Ty, jeśli wydajesz na olejki pięćdziesiąt euro co miesiąc, to doTERRA zwraca Ci w postaci od pięciu do trzydziestu procent, dziękując Ci, hej, dziękujemy Ci, że kupiłaś trzy lawendy, dwie lawendy. Proszę bardzo, zamień to w przyszłych zakupach, na przyszłe zakupy za kup jeszcze jedną lawendę i dostań gratis cytrynę. Na o to chodzi. Jeśli ty na przykład wydajesz na, nie wiem, duży zestaw zamówiłaś, to wtedy dostajesz zwrot trzydzieści procent na przykład za, na następne, żeby zamienić na następne produkty. Rewelacyjne. I teraz tak, wiemy bardzo, że możemy otworzyć konto bez kupowania zestawów, kosztuje to dwadzieścia osiem euro. Uważam, że powinno się kupić zestaw, dlatego że zestawy masz dziesięć olejków, dziesięć najlepszych olejków, jakie są i, i w-, kupując zestaw, e, kwota za otworzenia konta jest zupełnie zlikwidowana, czyli kupujemy zestaw, płacimy tylko za zestaw, płacimy olejki i otworzenie kota, konta jest gratis. Rewelacja. I teraz każdy z zestawów ma tak zwany punkt produktowy. Każdy olejek ma tak zwany punkt produktowy. Czyli jeśli my kupimy zestaw na sto osiemnaście punktów produktowych, to automatycznie to jest moim obrotem osobistym. Czyli jeśli ja kupię zestaw na sto osiemnaście punktów produktowych i do tego dodam jeszcze sobie na przykład dyfuzor, to wtedy ja ogólny obrót osobisty mój będzie sto czterdzieści pięć punktów I automatycznie dostaję olejek gratis, dlatego dla, olejek gratis dodatkowy. doTERRA ustawia, co miesiąc oni ustawiają, jaki olejek możesz dostać. Czyli, um, ale warunkiem jest, żeby był, e, żeby było zakupy zrobione na minimum sto dwadzieścia pięć punktów. Czyli jeśli ja wy-, wy-, zrobiłam zakupy na sto czterdzieści osiem punktów produktowych, czyli to jest mój obrót osobisty P V, automatycznie uzyskuję gratisowy olejek. Tylko pod warunkiem, że jest, robię zakupy przez szablon lojalnościowy. Jest wideo na ten temat, jak ustawić szablon, szablon lojalnościowy, L R P. Daj mi znać, prześlemy Ci linka, żebyś to oglądała, bo to jest bardzo ważne. Czyli jeśli my się rejestrujemy, ustawiamy szablon lojalnościowy, robimy zakupy na minimum pięćdziesiąt punktów co miesiąc, a tak naprawdę jedna lawenda to jest dwadzieścia pięć punktów i na przykład, e, em, R olejek to jest dwadzieścia cztery i, i pięć mniej więcej, czyli R i lawenda to są, to jest pięćdziesiąt, minimum pięćdziesiąt punktów. Czyli jeśli ja kupię dwa olejki co miesiąc przez trzynaście miesięcy, to do trzynastu, to co trzy miesiące, e, procent premii wpadnie w moje konto. To znaczy, że pięć procent premii wpadnie na moje konto. Co to oznacza? Czyli jeśli ja się rejestruję, ustawiam szablon lojalnościowy, robię zakupy na dwa olejki co miesiąc minimum, tak? To co trzy miesiące wpadnie mi na konto automatycznie pięć procent premii. Czyli do trzynastu miesiąców, miesięcy będę miała trzydzieści procent premii, gdzie za każdym razem, jak ja kupię te dwa olejki, trzydzieści procent zwrotu, bo doTERRA mówi, hej, dzięki, że kupujesz u nas, dajemy ci trzydzieści procent zwrotu na twoje konto w postaci punktów, że następnym razem, jak chcesz kupić lawendę i R, to weź sobie cytrynę za darmo, albo weź sobie pomarańcze za darmo, albo weź sobie peppermint za darmo. Ale jeśli chcesz zrobić komuś prezent, to akurat w tym miesiącu możesz dodatkowo dostać olejek gratisowy, jeśli zrobisz produkt, e, zakupisz produkty na sto dwadzieścia pięć minimum. Rewelacja, słuchajcie. I to jest dlatego ważne jest właśnie L R P i, em, i ten, e, procent premii też jest bardzo ważny. P V, czyli, e, obrót osobisty, jest bardzo ważny. I też C V jest bardzo ważny, o którym się bardzo często nie mówi, ale dla osób, które, em, robią biznes właśnie w doTERRA, w doTERRA, to jest to szablon, który jest ważny ze względu na to, że, że od każdej kwoty właśnie C V, czyli każdy produkt ma P V i każdy produkt też ma C V. I od tego wielko-, od tego, od tej kwoty um, jest to wielkość podlegająca prowizji. Czyli na przykład bardzo często jest to jeden do jednego, ale czasami to się zmienia. Na przykład jeśli ty jesteś przedstawicielem, a chcesz uzyskać zysk i e, masz ustawiony szablon L R P, jesteś na trzydziestu procentach, tak? E, zrobiłaś zakupy na sto dwadzieścia pięć punktów, czyli P V, czyli obrót osobisty masz sto dwadzieścia pięć i trzy osoby pod tobą zrobią zakupy, mogą to być klienci na sto dwadzieścia pięć punktów też, a razem uzyskacie obrót sześćset punktów. Ty dodatkowo uzyskujesz premię tak zwanego mocy trzech. I teraz tak, w pierwszej linii to jest pięćdziesiąt euro i, i w trzeciej linii to jest dwieście pięćdziesiąt euro i w czwa-, czwartej linii to jest tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, sorry, dolarów. Czyli jak jest pięćdziesiąt dolarów, to jest mniej więcej czterdzieści cztery euro, czterdzieści jeden euro. Czyli zrobiłeś zakupy, e, uzyskujesz trzydzieści procent prowizji z powrotem w postaci punktów produktowych, uzyskujesz, e, premię w postaci mocy trzech czterdzieści jeden dolarów, uzyskujesz fast start, szybki start, bo zarejestrowałeś dwie osoby na zestaw Home Essential, który, który punkt produktowy Home Essential zestawu to jest dwieście dwadzieścia cztery pięćdziesiąt punkty, czyli dwadzieścia procent zniż, dwadzieścia procent spada, wpada na Twoje konto z, z, z tego, em, z tej wartości, czyli około trzydzieści osiem euro dodatkowo. Sprzedałeś dwa zestawy, czyli trzydzieści osiem razy dwa, plus do tego, czyli to jest fast start ze sprzedaży, plus do tego uzyskujesz, e, premię mocy, e, mocy trzech, plus do tego uzyskujesz zwrot w postaci punktów produktowych, plus do tego, jeśli, em, po sześćdziesięciu dniach każda osoba wpada na tak zwany, em, prowizję unilevel, czyli jest, tak, to jest to tak zwana kompresja dynamiczna, czyli wszystkie osoby, które są zarejestrowane w Twojej organizacji od, od pierwszego poziomu do poziomu w dół siedem, uzyskujesz procent prowizji od każdego poziomu sprzedaży wszystkiego.
I e, co jest to też rewelacyjne, że im bardziej idziesz w dół, tym większy jest procent. I oprócz tego jeszcze uzyskujesz e, tak zwane bonusy z uzyskania danego rankingu. Słuchajcie, jest to skomplikowane, ale jest to niesamowicie ważne, żeby to zrozumieć i jest to rewelacyjne do uzyskania przede wszystkim. Moc trzech. Nie musisz mieć osoby, które robią biznes ze sobą. Musisz tylko pokazać komuś, żeby się zakochał w olejkach eterycznych. Tak jak ja, tak jak ty, tak jak mnóstwo nas. I, em, i dbanie o klienta, ja uważam, że jest rewelacyjne, jeśli chodzi o, em, o uzyskanie dochodu za to, co ty robisz, bo bez względu na to, co my robimy, my sprzedajemy i my chcemy też uzyskać dochód, tak? I uzyskanie e, trzech poziomów mocy trzy daje ci tysiąc pięćset dolarów miesięcznie. Jakby zmieniło tysiąc pięćset dolarów, czyli ile to jest? E, pięć tysięcy złotych dodatkowo ekstra w twoim, na twoim koncie. Mi się wydaje, że bardzo by ci pomogło. Więc słuchajcie, jest to bardzo proste do zrozumienia. Wydaje się może skomplikowane, bo jest za dużo informacji naraz, ale przede wszystkim program lojalnościowy, szablon L R P, jak się ustawia, dlaczego, minimum na ile punktów trzeba zrobić zakupy, minimum pięćdziesiąt plus co miesiąc, by uzyskać trzydzieści procent premii zwrotu w postaci punktów produktowych na Twoje konto z wydanych Twoich zakupów. I to się uzyskuje, możesz kupić większy zestaw, wtedy uzyskujesz większy, wpadasz od razu na piętnaście procent premii czy dwadzieścia pięć procent premii. Jeśli nie kupujesz większego zestawu, kupujesz normalne zestawy, to wtedy e, po prostu od trzech miesięcy, co trzy miesiące wpada Ci pięć procent. Jeśli robisz regularne zakupy na pięćdziesiąt punktów plus. Jeśli nie możesz zrobić zakupów, zrób na jeden punkt i wydaj sobie, i wydaj na przykład, kup coś gratisowo, bo żeby Ci się nic nie zresetowało. I słuchajcie, um, bardzo, naprawdę to jest bardzo proste, nie jest to skomplikowane, kwestia tylko, żeby, żeby po prostu popatrzeć się na tą naszą stronę, popatrzeć się na tę naszą broszurę, oglądnąć kilka filmików i dać znać. I co jest jeszcze super, że na przykład wszyscy, za każdym razem ludzie myślą, że przesyłka za olejki jest dziewięć, dziewięć euro, ale połowa z tej przesyłki, pięć euro, wchodzi, po pięć punktów wchodzi na twoje konto. Za każdym razem, jak robisz zamówienie.
Bo doTERRA mówi, chcesz uzyskać szybko zamówienie? Proszę Cię bardzo, to trochę kosztuje, ale olejki będziesz miała za dwa dni, ale to kosztuje, ale połowę z tego wydatku wchodzi do Ciebie z powrotem w postaci punktów produktowych. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, Sylwia Polka, olejki eteryczne, Happypolka, zapraszamy.